Dość często pytacie mnie, jaką automatyzację najczęściej używam. Mianowicie to, że jestem S E O-wcem, to używam najczęściej automatyzacji, którą stworzyłem na potrzeby S E O. Jak widzicie, tutaj są efekty tego wdrożenie i efekt po wdrożeniu automatyzacji. Oczywiście jedna domena wiosny nie czyni. Zobaczcie sobie, tutaj <clears throat> mamy kolejną domenkę wprowadzenia automatyzacji, ciach od razu do góry. Tutaj mamy jeszcze jedną domenkę wprowadzenia automatyzacji, ciach do góry. Kolejne ciach do góry. Ta automatyzacja jest stworzona w N osiem N i jakby na samym początku mamy przeanalizowanie wszystkich słów kluczowych, suger-, sugestie, keyword ideas, the people also ask. Tutaj na A I <clears throat> wyszukuje nam, y, słów kluczowych, które będą relatywne do naszej strony, także wszystko fajnie. No a następnie mam tutaj taki dość duży kombajnik, który pobiera nam top dziesięć, wyciąga dane semantyczne, a potem postuje na naszą stronę. No i jak widzieliście, efekty są bardzo fajne. Jeżeli jesteście zain-, jeżeli jesteście zainteresowani tą automatyzacją, napiszcie w komentarzu. No i cześć.